Drodzy kombatanci i weterani, szanowni Państwo. Dziś obchodzimy Międzynarodowy Dzień Zwycięstwa ustanowiony w rocznicę podpisania aktu kapitulacji Niemiec. 8 maja 1945 roku padł rozkaz przerwania działań wojennych w Europie, na morzu, lądzie i w powietrzu. Rozkaz upragniony i wyczekiwany przez setki milionów mieszkańców naszego kontynentu. Agresorzy, Niemcy, dążyli nie tylko do zwycięstwa militarnego, ale do pełnej dominacji nad narodami, dla społeczności których wyznaczono rolę podludzi. Mieszkańcy podbitych krajów poznać mieli straszliwe znaczenie wojennych pojęć, takich jak ostateczne rozwiązanie, obóz koncentracyjny, komora gazowa, łapanka, wywóz na roboty przymusowe. Według różnych szacunków zginęło w tym wojennym szaleństwie od 40 do 60 milionów ludzi, którzy polegli lub zostali bestialsko zamordowani. Pośród tych, którzy pierwsi stanęli na drodze faszystowskim Niemcom, byli Polacy. To polskie zdecydowane nie, powiedziano Hitlerowi, spowodowało przystąpienie Wielkiej Brytanii i Francji do wojny i umożliwiło w konsekwencji powstanie koalicji antyhitlerowskiej. Dla nas ta wojna trwała najdłużej, od 1 września 1939 roku, 5 lat, 8 miesięcy i 8 dni. Przez cały ten czas setki tysięcy naszych rodaków walczyło na lądzie, morzu, w powietrzu, wspólnie z innymi armiami aliantów, o jeden, jedyny cel – odbudowę swojego wolnego i suwerennego państwa w wolnej, demokratycznej Europie. W ostatniej fazie II wojny światowej w jednostkach regularnych wszystkich państw alianckich walczyło łącznie około pół miliona Polaków oraz kilkaset tysięcy w armii podziemnej kraju. Dzień 8 maja był więc dniem niezwykłej ulgi. Nadszedł upragniony czas, bez grzmotów dział, ryku syren zwiastujących nadciągający dramat, bez ciągłego strachu. Dla Polaków koniec wojny nie był jednak tak radosny, jak dla mieszkańców Europy Zachodniej. Koniec walki nie oznaczał dla naszych przodków pełnej niepodległości państwa polskiego. Decyzję o losach Polaków, o granicach naszego państwa podejmowano na konferencjach w Jałcie i Poczdamie, odbywających się bez udziału naszych reprezentantów, bez wysłuchania naszego głosu. Kraj nasz pozostawał w radzieckiej strefie wpływów. Posłuszeństwo wobec nowego totalitaryzmu zapewniały miliony żołnierzy Armii Czerwonej, którzy stacjonowali na naszych ziemiach. Dla wielu wojennych bohaterów stan ten oznaczał kolejne represje i obawy o własne życie lub niemożność powrotu do ojczyzny, o wolność, której walczyli prawie 6 lat. My, Polacy, nie możemy pozwolić sobie na nieprzypominanie o wydarzeniach II wojny i jej konsekwencjach dla naszych przodków.
Wyciągajmy wnioski z tamtych dramatycznych doświadczeń. Budujmy naszą przyszłość opartą na silnych więzach między państwami Unii Europejskiej i Paktu Północnoatlantyckiego. Dbajmy o partnerskie stosunki z naszymi sąsiadami. Tylko w ten sposób możemy ugruntowywać pozycję Polski na arenie międzynarodowej, podejmując nie tylko decyzje dotyczące naszego państwa, ale mając realny wpływ na losy całej Europy. W imieniu mieszkańców pragnę wszystkim kombatantom, bohaterom II wojny światowej i wszystkim, którym przyszło przechodzić przez traumę tamtych dramatycznych chwil, złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowia i wszelkiej pomyślności. To zaszczyt móc spotkać się z Wami. Dziękuję.
Dziękuję. O zabranie głosu proszę wiceprezesa Rady Społecznej Kombatantów i Osób Represjonowanych oraz prezesa Miejskiego Zarządu Związku Kombatantów Rzeczpospolitej Polskiej i Byłych Więźniów Politycznych, pana porucznika Wiktora Wolskiego.
Szanowni Państwo, droga młodzieży, już minęło 74 lata od zakończenia najokrutniejszej wojny w historii świata. W tej wojnie II światowej Rzeczpospolita Polska, państwo w środkowej Europie, utraciło ponad 75 tysięcy kilometrów kwadratowych swego przedwojennego terytorium, a naród polski stracił ponad 6 milionów swoich obywateli. Ludność żyjąca przeżywała w okrutnych terrorach okupacyjnych. 2 840 000 pracowało przymusowo na rzecz III Rzeszy. 2 400 000 Polaków z Pomorza i Wielkopolski Niemcy przesiedlili do Generalnego Gubernatorstwa, a ponad 400 tysięcy Polaków innej narodowości z ówczesnej Polski wywieźli na Syberię i Kazachstan. Tę okrutną wojnę światową wywołali przywódcy faszystowskich państw osi, najpierw Niemcy i Włosi, a później Japonia. Natomiast do koalicji antyhitlerowskiej weszły organizacyjnie trzy główne państwa: Wielka Brytania, Związek Radziecki i Stany Zjednoczone Ameryki. Rozpoczęta wojna 1 września 1939 roku w Europie, a później w Afryce Północnej zakończyła się klęską Niemiec i Włoch. 8 maja 1945 roku na dachach na Przednim Wschodzie na początku września 1945 roku po zrzuceniu do końca sierpnia przez Amerykanów dwóch bomb jądrowych na miasta Hiroshima i Nagasaki zginęło 200 tysięcy osób, a Japończycy podpisali na amerykańskim statku marynarki wojennej kapitulację.
Należy wspomnieć, jak wojna wciągnęła Amerykę poprzez atak Japończyków na Pearl Harbor na Hawajach w dniu 7 grudnia 1941 roku. Do tej pory Stany Zjednoczone oficjalnie nie uczestniczyli w tej wojnie, ale działania przeciwko Niemcom, Japonii i militarnie Wielkiej Trójki poprzez wspólne przeprowadzone konferencje. Pierwsza konferencja irańska w Teheranie w okresie od 28 listopada do 1 grudnia 1943 roku dotyczyła wspólnych działań przeciw Niemcom, Włochom i Japonii, zwłaszcza otwarcia drugiego frontu na zachodniej Europie, powojennej współpracy oraz warunków dla przyszłego pokoju w świecie. Druga konferencja odbyła się na terenie ZSRR w Krymie, w Jałcie w dniach od 4 do 11 lutego 1945 roku. Powszechnie mówiono, że to państwa trójki dokonały podziału Europy. Jednak tego dzieła dokonali Stalin i Churchill podczas spotkań w Moskwie bez udziału chorego Roosevelta. Mówiący, kto wyzwala dany kraj, ten czyni z niego swoją strefę wpływu. Dla Polski ustalono nowe granice państwowe. Na wschodzie po linii Curzona, na zachodzie po linii Odry i Nysy Łużyckiej, a od północy do Morza Bałtyckiego z terytorium Prus Wschodnich, jednak część tego terytorium zaneksowali Rosjanie. Odzyskaliśmy dawne ziemie piastowskie, państwo o powierzchni 312 683 km2, około 38 milionów mieszkańców, prawie jednolitym narodowościowym, z mniejszością około 1 miliona cudzoziemców. Wiele krajów wschodnioeuropejskich zostało podporządkowane bastionom radzieckim. Ameryka była przeciwna w tej sprawie. Przyjęto wniosek Stalina w rozbieżnych interesach przeprowadzenia wolne wybory w wyzwolonych krajach. Podczas tego dwuosobowego spotkania nigdy jeszcze do tej pory tak wąskie grono nie podejmowało decyzji w imieniu tak wielu państw i narodowości. Między innymi opracowano tam plan powołania Organizacji Narodów Zjednoczonych, a ZSRR włączyła się do wojny przeciwko Japonii.
Trzecia Poczdamska Konferencja odbyła się w dniach 17 lipca do 2 sierpnia 1945 roku z udziałem doradców trzech państw zwycięskich: Wielkiej Brytanii, Związku Radzieckiego i Stanów Zjednoczonych Ameryki z nowym prezydentem Harry Trumanem, który mógł już śmiało przeciwić się Stalinowi po śmierci Roosevelta. Na tej konferencji załatwiono wiele problemów. Rosjanów uznano bohaterami pokonania faszystowskich Niemiec, demilitaryzacji Niemiec, ukarania zbrodniarzy wojennych, odszkodowań wojennych, przesiedlenia ludności. Zachód godzi się pozostawić ZSRR to wszystko, co już wcześniej zdobyli radzieccy i polscy żołnierze. Wśród zwycięskiej koalicji wkraczających wojsk od wschodu i zachodu w głąb niemieckiego terytorium brały udział polskie jednostki wojskowe, a biało-czerwone flagi trzepotały nad dachami Reichstagu. Szanowni Państwo, droga młodzież, walczyliśmy na różnych frontach i bitwach pod Lenino, Tobrukiem, Narwikiem, Monte Cassino, na polu Alzacji, Lotaryngii, Powstaniu Warszawskim, walkach walk pomorskich, Kołobrzeg, szlakiem pierwszej i drugiej armii Wojska Polskiego przy forsowaniu Nysy i Odry i Nysy Łużyckiej, w ruchu oporu na polskiej ziemi, a także na morzach wraz z Anglikami i pod chmurami naszych pilotów Wielkiej Brytanii w pięciu polskich dywizjach lotniczych. Uczcijmy pamięć tych, którzy zginęli w walkach w hitlerowskich obozach koncentracyjnych i stalinowskich lagrach. Jak jest to chwała oręża polskiego upamiętniony jako jeszcze jedno uświęcone krwią miejsc Polaków po wrześniu 1939 roku. Nasze pokolenie ma prawo wolać i domagać się pokoju na świecie, ładu i porządku w naszej ojczyźnie. Na drodze kombatanckiej niezmiernie trudnej, zawili i rzadko bratobójczej łzą krwią wzruszonej przez nasze pokolenie myślą, przewodnią dla żołnierzy był zawsze nasz kraj, nasz naród, nasza ojczyzna Rzeczpospolita Polska. Za uwagę dziękuję.
Ziemio krwią i ogniem płynąca, na rozdrożach Twoich stoję, tułacz jesieni. I, zanim Cię ramionami ogarnę, słyszę takt Twego serca, takt moich kroków. Serca nieodmienne przez gorzki potop, serca spalone, czarne, zawiesić na sosnach Twoich wotum. Ziemio, nieskojarzona niebu, osobna, wypalona wiekami, piętnem, milionem grobów, słyszę rytm Twój niedoczekany. Góry ławą bijące do morza jak tętno. Szeroko drży. Oskarżone niebo wbite na zglisza, na pal. I jak period po nocach uderza o burzę żal. Śmierć mnie ucałuje, śmierć mnie ucałuje, ale nie ty. Ziemio, szept twój serce rozerwał jak szrapnel. Gdzie jest twój krzyk? Litanie, dzwony sucho do nieba jak śród. Nieba nie podpalają, nie podpalą. Ręce, kamienie na dnie oceanu. Ziemio twarda jak żołnierski suchar. Ziemio gorzka od krwi i żalu. Ziemio głucha.
Bez tej miłości można żyć, mieć serce puste jak orzeszek, malutki los naparstkiem pić, z dala od zgryzot i pocieszeń. Na własną miarę znać nadzieję, w mroku kryjówkę sobie wić, o blasku próchna mówić gnieje, o blasku słońca nic nie mówić. Jakiej miłości brakło im, że są jak okno wypalone, rozbite szkło, rozwiany dym, jak drzewo z nagła powalone, które za płytko wrosło w ziemię, któremu wyrwał wiatr korzenie i jeszcze żyje cząstkę czasu, ale już traci swe zielenie i już nie szumi w chórze lasu. Ziemio ojczysta, ziemio jasna, nie będę powalonym drzewem. Codziennie mocniej w ciebie wrastam, radością, smutkiem, dumą, gniewem. Nie będę jak zerwana nić, odrzucam pusto brzmiące słowa. Można nie kochać cię i żyć, ale nie można owocować. Ta dawność w głębokich warstwach, czasem pośrodku drogi stanę. Może nieznanych pieśni garstka w skrzyni żelazem nabijanej, a może dzban, a może łuk jeszcze się w łonie ziemi grzeje. Może pradawny domu próg, ten, którym wkroczyliśmy w dzieje? Stąd idę myślą w przyszłe wieki, wyobrażenia nowe składam. Kamień leżący na dnie rzeki oglądam i kształt jego badam. Z tego kamienia rzeźbiarz przyszły wyrzeźbi głowę rówieśnika. Ten kamień leży w nurcie Wisły, a w nim potomna twarz ukryta.
By na tej twarzy spokój był i dobroć, i rozumny uśmiech. Naród mój nie żałuje sił, walczy i tworzy, i nie uśnie. Pierścienie świetlnych lat nad nami, ziemia ojczysta pod stopami. Nie będę ptakiem wypłoszonym, ani jak puste gniazdo po nim.
Żoligórz, ochota, wola, różaną po schodkach w dół. Dziewczęta spod parasola żołnierski włożyły strój. Błękitna chustka, marzenie, w koszyku granaty dwa. I zdjęcie chłopaka w kieszeni, pamiątka letniego dnia. Dziewczyno z granatem w ręce, dziewczyno w zielonej sukience. Warszawa się broni, walka trwa, o wolność, o honor, o kraj. Do broni, dziewczyno kochana, do broni, chłopaku mój. Wnet wolna będzie Warszawa, do broni, po wolność na bój. Powstańcy na Starówce, tam poczta broni się. List pisze sanitariuszka, walczymy, kocham cię. I tylko czasem dłonie słowa jakiegoś strzęp. On z batalionu Zośka, a ona kto to wie. Dziewczyno z granatem w ręce, dziewczyno w zielonej sukience. Warszawa się broni, walka trwa, o wolność, o honor, o kraj. Do broni, dziewczyno kochana, do broni, chłopaku mój. Wnet wolna będzie Warszawa, do broni, po wolność na bój. Za rogu seria z KM-u, ciszę przerywa tata. Niewolę rozrywa granat i z błyskawicy strzał. Warszawa jeszcze się broni, weź miła dwie Filipinki. Zawleczka jest tutaj, zobacz, podobna do twojej szminki. Dziewczyno z granatem w ręce, dziewczyno w zielonej sukience. Warszawa się broni, walka trwa, o wolność, o honor, o kraj. Do broni, dziewczyno kochana, do broni, chłopaku mój. Wolna będzie Warszawa, do broni, po wolność na bój.
Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy Głogowa, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy, stajemy dziś do uroczystego Apelu pamięci przy pomniku głogowskich saperów, aby w 74. rocznicę zakończenia II wojny światowej w Europie przywołać pamięć wszystkich rodaków, którzy ofiarą swego życia poświadczyli, że jeszcze Polska nie zginęła. Pochylając głowy, w zadumie i skupieniu uczcimy męstwo, niezłomność i honor żołnierzy, którzy walczyli o honor, godność i wolność narodu polskiego. Niech słowa apelu będą wyrazem naszej pamięci i wdzięczności każdemu żołnierzowi Wojska Polskiego, który przyczynił się do zwycięstwa i oddał życie za wolną i niepodległą ojczyznę. Wzywam żołnierzy polskich ze wszystkich frontów i formacji walczących w czasie II wojny światowej, którzy pragnęli żyć w wolnej ojczyźnie, mówić ojczystą mową, służyć narodowi pod biało-czerwoną flagą z białym orłem, odwiecznym symbolem państwa polskiego. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Wołam was, żołnierze września 1939 roku, stający mężnie przeciw niemieckiej i sowieckiej agresji. Wzywam bohaterskich obrońców Westerplatte, Helu i Poczty Polskiej w Gdańsku, Wizny, Węgierskiej Górki i Warszawy, ułanów spod Mokrej i Krojan, żołnierzy znad Warty i Bzury oraz obrońców Tomaszowa Lubelskiego i Kocka. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Przywołuję obrońców Kresów Wschodnich Rzeczypospolitej, żołnierzy walczących na strażnicach Korpusu Ochrony Pogranicza, obrońców Grodna, Wilna, Lwowa i Równego oraz bohaterów spod Kobrynia, Szacka, Jabłonia i Wytyczna. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom!
Wołam żołnierzy polskich sił zbrojnych na Zachodzie, dla których wolność ojczyzny i dobre imię Rzeczypospolitej do ostatnich chwil życia było wartością najwyższą. Przywołuję was, żołnierze, tułacze walczących o wolną Polskę pod Narwikiem, Tobrukiem, Monte Cassino, Ankoną, Falaise, Arnem i Bredą. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Wołam was, żołnierze Wojska Polskiego, walczący na wschodzie, na Wale Pomorskim i około Brzeg, nad Odrą i Nysą oraz szturmie Berlina. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Przywołuję walecznych asów przestworzy spod znaku biało-czerwonej szachownicy oraz marynarzy walczących na morzach i oceanach pod banderą z białym orłem. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Wołam wojskowych i cywilnych konspirantów tworzących struktury rządu i parlamentu Polskiego Państwa Podziemnego, bohaterów operacji Burza i heroicznych powstańców warszawskich oraz żołnierzy niezłomnych powojennego podziemia, którzy do końca pozostali wierni idei wolności i niepodległości. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Wzywam żołnierzy Wojska Polskiego, funkcjonariuszy Policji Państwowej, Straży Granicznej i Straży Więziennej oraz wszystkich obrońców ojczyzny, którzy zostali podstępnie i okrutnie zamordowani przez oprawców z NKWD w 1940 roku w Katyniu, Charkowie, Twerze i Kijowie oraz innych miejscach kaźni. Stańcie do apelu!
Giniemy śmiercią męczeńską!
Wołam wszystkich rodaków zgładzonych w niemieckich obozach koncentracyjnych, zamordowanych w katowniach gestapo, rozstrzelanych w publicznych egzekucjach i akcjach pacyfikacyjnych oraz wywiezionych na przymusowe roboty do III Rzeszy. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Przywołuję deportowanych w głąb Związku Sowieckiego, zmarłych w łagrach oraz zamordowanych w obozach i więzieniach za to, że byli Polakami i nie wyrzekli się swojej ojczyzny. Wzywam wszystkich znanych i nieznanych rodaków, którzy na zawsze spoczęli tam, na nieludzkiej ziemi. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Wołam do was, żołnierze, którzy ofiarnie walczyli o wolną i niepodległą Polskę. Przywołuję wszystkich polskich żołnierzy, których mogiły rozsiane na różnych frontach II wojny światowej znaczą szlak ku wolności i niepodległości Rzeczypospolitej. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywam żołnierzy alianckich, którzy przelewali krew w walce o wolność swoich ojczyzn i innych narodów. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Do was się zwracam, potomni! Nie zapomnijcie naszych bohaterskich rodaków, którzy oddali życie w walce o wolność ojczyzny. Niech ich postaci i czyny, utrwalone w historii narodowej i tradycji oręża polskiego, będą dla nas i przyszłych pokoleń Polaków przykładem patriotyzmu, wierności i miłości do ojczyzny oraz gotowości służenia jej w potrzebie. Dziś w pełni możemy realizować ich testament, zawierający się w haśle: Bóg, honor, ojczyzna. Chwała bohaterom!
Cześć ich pamięci!
Z okazji 74. rocznicy zakończenia II wojny światowej salwa honorowa!
Baczność! Do salwy honorowej! Trzyma! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal! Marsz!